Witam Was niezwykle serdecznie z tej strony Dallas i jest mi zaszczyt zapowiedzieć pierwsze tak grube przedsięwzięcie, turniej Dalltour z Counter-Strike'a Global Offensive. Ten oto dość kameralny, ale jakże prestiżowy turniej, bo chodzi tutaj o szacun. Tak, ta drużyna, która spotka się w wielkim finale, która wygra ten turniej, będzie u mnie miała mega szacun. A to wszystko dzięki naszemu partnerowi Pukawka.pl. Jest to sieć najlepszych serwerów. No to są zacne serwery na tej półkuli. Także wszystko, moi drodzy, jak do tej pory przebiegało bezproblemowo i z tego miejsca chciałbym wam przedstawić drużyny z obu grup. Grupa A. Jest to MCA Team w składzie Misiek i Cygan. Zmierzy się z... A po co się nazywać? Tak, a po co się nazywać? Widać, tutaj są hardzi zawodnicy, którzy mają wyjebane. Zobaczymy, czy tak samo będą mieli wyjebane w grze. A po co się nazywać? Tutaj w składzie RDS and Looper. Będą grali na mapie Bank tutaj już za chwilę. Następna gra Begone Mercy w składzie Manny i Maloney z To ja i mój JJ. Tak jest, świętej pamięci JJ. To właśnie ten team reprezentuje świętej pamięci vlogera. Uczciłbym to minutą ciszy, ale już i tak jesteśmy 10 minut spóźnieni, także sądzę, że tutaj nie czas na stypę, czas przedstawić grupę B. I to jest, moi kochani, grupa B w składzie Lucky 13. Chyba dobrze powiedziałem, to jest Sniper i Tsan. No kurwa, tutaj Sniper, czyli może jakieś AWP. No i S&L, czyli Luka i Yaxley. <clears throat> Następny skład to Halo tu Gimba, czyli mamy także Gimbusów. Zobaczymy, dokąd oni zajadą. Tutaj skład Tomi, Amadi, TSW z Just Skills, Schweppes i Tonomi. Także kochani, no tutaj gruby team się nam tutaj zapowiada, gruba gra. Wracamy do grupy pierwszej, do grupy A. Przed nami mecz MNC Team z A po co się nazywać? Devil, mój drogi atasze, dojdź tam do teamu A, ponieważ chłopaki chyba mają jakiś problem. Tam jeszcze wejdź pod team A, pod team B, zobacz, jakie chłopaki tam mają ewentualnie prośby, problemy, a my tak powoli tutaj będziemy jeszcze tutaj zaczynali.
Okej, już idę.
Dobrze, z nami także jest tutaj na kanale Night Shift, witam cię serdecznie.
Witam, witam.
Dzięki tutaj Night Shiftowi, dzięki naszej właśnie takiej wieloletniej w zasadzie już współpracy, no udało nam się w końcu postawić jakieś, chwilka jeszcze Devil, wspólne przedsięwzięcie. Jakbyś Night to ocenił? Czy
No, myślę, że całkiem udanie to wyszło.
całkiem na razie udanie? No i emocje, kurwa, jeszcze są przed nami. Devil, ilu w ogóle mamy na wizji? Ilu będzie śledziło?
120.
120 na liczniku, bardzo pięknie. Także panowie, trzymamy, trzymamy w niepewności jak Hubert Urbański w Milionerach. Aczkolwiek, słucham cię, Devil, tam jakie są problemy?
Wszyscy gotowi. Żadnych problemów, nic nie zgłaszam.
Wszyscy są dobrze. Dobrze, czyli okej, moi kochani, także zatem no wejdziemy sobie do gry. Dobrze, już powinno być z gry, także zobacz, mój drogi.
Czy wszystko jest w porządku? Jakieś chochliki turniejowe też będą nas nękały.
Jest z gry.
Jest wszystko z gry. Tu jak widzimy, tutaj jest wsio gra. Dobrze, tutaj wejdziemy sobie na tego. I tak jak wspomniałem, pierwsza mapa to bank. Jest to 8 rund, 4 rundy po stronie Terro, później Switch Team i zobaczymy. Tutaj Misiek Cygan rozpoczną w terrorystach, a po co się nazywać RDS Looper, rozpoczną w antyterro. Także jadymy tutaj na kapiszony, hidy się kurwa sypią, no to tu już jest grubo, ale czas w końcu zmienić mapę na tą właściwą. Dobrze, zmienimy sobie mapę na bank. Tu jeszcze nastąpi restart, ponieważ musimy sobie wgrać config. Tak jak tutaj sobie zażyczyli wszyscy nasi zawodnicy, config z Esla. Także tutaj jako organizator musieliśmy <laughs> o to zadbać. Dobrze, komendy serwera. Wykonamy sobie config. Czytamy sobie tutaj. No i nastąpi tutaj restart gry. Dobra, wejdź tam jeszcze i powiedz, że po następnym restarcie będzie już gra. Tak? Na szybko, Devil.
Okej.
Także kochani, zaczynamy! Zaczynamy. Po następnym jeszcze restarcie.
No już.
Dałeś tutaj, spoko. Dobra, kamera jest. Ok, czyli jeszcze raz robimy restart, panowie, i jadymy. I jadymy. Dobra.
Pierwsza runda. 2, 1, jadymy z kurwami! Mecz się rozpoczął, proszę państwa. Stefan Cygan, Krwawy Misiek Rzeźnik są w banku. O, już pierwsza strzelanina z kapiszonów, proszę państwa. Tutaj dochodzą. Bomba podłożona, kurwa! Muszą wejść, muszą wejść! Wędlina z Tesco, proszę państwa, wchodzi niczym do Biedronki, ale niestety tutaj wchodzi do banku. I tutaj rozbrojeni, proszę państwa, kurwa. No, na razie pika to pika, pika, Pikachu, kurwa! Antyterro, pierwszy punkt. Dobra, może tutaj była chaotyczna, kurwa, ta kamera. Dajmy teraz na krwawego rzeźnika, kurwa. O kurwa, to już nakurwiają. Luper podłożył ładunek. Jeb, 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 kurwa. No i tu, tu, tu. Ale kurwa, po jeden, proszę państwa. Poszło. Poszły konie po betonie. Dobra, dalej, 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 dalej. Tutaj teraz Luper, antyterro. Jak to kurwa ugryzą. Jeb, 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 jeb. Pięknie tutaj misiek. Wędlina z Tesco. A tutaj nikogo nie ma. A tutaj są, tutaj się strzelają. Misiek krwawy rzeźnik, proszę państwa. No muszą go tam wykurwić z tego sejfu. Muszą go tam wykurwić. Jaki tutaj fortel zastosują. O, piękny! Piękny strzał. Krwawy rzeźnik tutaj. No i mamy już trzecią rundę. Czwartą w zasadzie już. W zasadzie kurwa. Dobra, a teraz tutaj się przyczajają. Tutaj, tu, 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 a oni widzicie kurwa z tej strony, tak za winkla kurwa. Ci z tej strony kurwa, ci z tej. No tutaj wiedzą, że to jest decydująca kurwa, decydująca runda. Po tej stronie. Już ostrożnie, już tak nie zapierdalają kurwa, już nie na pałę. To już kurwa jak widzicie, ci tutaj osłaniają dwóch z tej strony. Stefan Cygan, Cygan kurwa, mam nadzieję, że nie zajebiesz tutaj żadnego.
radia, z tego golfa. I proszę państwa, mamy tutaj strzelaninę jak z westernu, kurwa, jak z brudnego Harry'ego. Make my day! No i tutaj... O, cygan, cygan nie daje za wygraną. Oj, aj, aj, aj! I mamy, proszę państwa, remis. Jest tutaj remis. Teraz nastąpi zmiana.
Dallas jest problem, bo kasy w ogóle nie mają, nie mogą broni kupić.
O kurwa. To co myśmy na shift zrobili? Na jakieś kapiszony, kurde, ten konfig poszedł. No to zajebiście, kurwa. To co najshift?
Może mapę zrestartować.
Dobra.
Bez konfigu spróbować, nie wiem.
No bo to wszystko przez ten konfig chyba poszedł. Ja zaraz jeszcze raz to zobaczę.
Tu ludzie mówią, że przez mapę.
Przez mapy?
Być może mapa właśnie.
Przez tą mapę chyba.
Ale co, ta mapa jest tylko kurwa na kapiszony? Znaczy nie wolno na tej mapie kupować?
No chyba tak, no ludzie mówią, że to przez mapę.
Czyli dobra, no niech tutaj tak będzie, nie? No już jest 2-2. Zrestartujemy. Zmiana stron. I tyle. Tam wejdź po prostu do tego. Wejdź do ich teamu, powiedz, że teraz jest wynik 2-2. Tak. Nastąpi teraz zmiana stron i restart. Ok?
Dobra.
Jeżeli to od mapy zależy, no to okej. Ja się tam nie znam. Na kapiszony nam to nawet pasuje.
No już powiedziałem.
Dobrze. No i teraz jeszcze jeden restart. No i teraz Cygan, MisiekKrwawy Rzeźnik w Antyterro i Wędlina z Tesco, Loper w Terro. Gromy. Gromy dalej. Na kapiszony.
A tutaj bardzo, już szybko, co się będą pierdolili w tańcu, kurwa, Wędlina z Tesco podłożył, Misiek wchodzi, oj kurwa! To był skok prawdziwy do piekła, niestety. Mamy 1-0. A teraz tutaj ma Tesco. Wchodzą, wchodzą, ponownie, ponownie taki szybki rush tutaj na bombę do skarbca. I, ale co tutaj dalej, kurwa? Tutaj został, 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 ponownie chcą go tutaj wykurzyć. I o kurde! Dostał, dostał tutaj. Tu niestety się nie udało. Pan w kamizelce dostał. I mamy po jeden. Aj, równo, równo. No nic, jadymy dalej. Ponownie Wędlina z Tesco ma bombę. Czy to będzie ten sam myk? Pójdą zaś szybkim ruszem, czy będą kurwa kombinowali? Zobaczymy tutaj. Wędlina z Tesco, kurwa, o tutaj, tam na ten wszedł na dach, ja pierdolę. Całkiem sprytne. Luper tutaj, a nakurwiają im tam. Pięknie. Oj, wędlina tutaj, jeszcze mi się oj, pięknie, kapitalnie z tego dachu. Luper tutaj nieźle ich tutaj wychujał. Piękne wejście. Proszę państwa, 2-1. No i to będzie decydująca może runda meczowa. Ponownie Luper wchodzi na dach. Misiek tutaj. A, już się tam trzaskają. Luper tutaj w zabezpieczeniu. Bomba jest podłożona. I teraz zobaczymy. Tutaj kurwa ciulają się, a Luper tutaj Misiek krwawy. O, kapitalnie, kapitalnie tutaj. Terroryści wygrywają. No to oznacza, że a po co się nazywać? Wygrywają spotkanie z Miśkiem and Cygan Team. Dobrze, w takim razie tutaj przejdziemy sobie tutaj na dziewiąteczkę, sobie zminimalizuję to wszystko. Poszła, proszę państwa, pierwszy mecz, no dość zawzięty. Okej, zaproś tutaj Devil na początek przegranych, czyli Miśka i Cygana. A czy fu!
Miśka i Hanysa, tak?
Miśka i Cygana. Tak, bo oni przegrali. Mhm. Tak. Albo tutaj wszystkich, zaraz sobie wszystkich, tu całą rodzinę wpuścimy. Zaraz będzie jakiś komentarz. A my sobie tutaj uzupełnimy tą jakże zacną tabelę. No, elo, zaproś w ogóle już wszystkich tam, czy już wszyscy tam powychodzili. Luka rozłączony. Kto tam jeszcze tutaj grał? Zaproś tutaj Miśka, Cygana, RDS-a, Lupera.
Już.
Się nazywać, a po co się nazywać?
Dzień dobry.
No, proszę państwa, to był mecz ze mną tutaj. Składy, pierwsze składy grupy A, Misiek Encygem Team i a po co się nazywać RDS and Looper. No tutaj ta pierwsza runda 2-2, remis, no ale tutaj przełamanie, tak, przełamanie w tej drugiej rundzie 3-1. Jakie komentarze tutaj do zwycięzców, czyli a po co się nazywać? RDS Looper, jak tam wrażenia po meczu?
No wrażenia dobre, mapka ciężka, przyznamy.
No było opór.
Tutaj bardzo fajnie, Looper, mi się podobało, jak żeś tutaj wskoczył na ten dach, nie? I tu żeś ich kurwa jechał. No, to było dość fajne posunięcie, aczkolwiek no tutaj były emocje przy tej pierwszej rundzie 2-2, jak tam Misiek, jak tam Cygan?
Taktyka.
No ja przede wszystkim mogę powiedzieć, że no za dużo na tej mapie nie grałem, to raz.
No zaskoczyło, o właśnie, kto był w ogóle na tą mapę tak przygotowany, te dwa składa, <laughs>
Ja w ogóle nie grałem takiej mapy w życiu.
To był szok.
czyli był to szok dla obu drużyn. Ale jak widzicie, Dalltour, kurwa, jest takim zaskoczeniem. Wszyscy oczywiście myślą tak, że będzie to Inferno, że będzie to The Dust, że może być to Nuke, Train, a tutaj nagle chuj, kurwa, tutaj nagle jest bank.
Coś za pistolety.
I jeszcze coś na kapiszony. Także tutaj nie lada była też właśnie konsternacja, gdzie ktoś na czacie pisał, że oni nie mogą nic kupować, że tutaj jest na kapiszony tu i tam. No ale no cóż, no to jest Żeśmy się umawiali, kurwa, że wszystkie bronie nagle są załączone, tutaj tylko były kapiszony. No ale no cóż, no kapiszon jest chyba domeną CS-a, tak? <laughs> Także pod tym kątem wrażenia po meczu pozytywne, mówicie. No i cóż,
Pozytywne, pozytywne.
a po co się nazywać, przechodzi dalej. Także dziękuję wam za te pozytywne tutaj emocje, zwłaszcza w tej drugiej, w pierwszej rundzie oczywiście też, bo to takie w łeb w łeb to szło, natomiast druga runda, no tutaj była ta deklasacja, ale to był dobry, dobry, emocjonujący mecz, także dziękuję wam tutaj, Misiek, dziękuję Cygan.
Dzięki.
Nie ma za co.
Także jak będzie coś następnie, coś organizowanego, także też zapraszam. Myślę, że jesteście tutaj uwiecznieni, dzieci wasze będą oglądały. Zobacz tutaj! Tatuś grał Dallasa, zobacz, kurwa, tak jest, kurwa, także owacjami tutaj pożegnajmy Miśka i Cygana.